Lubuski Ośrodek Doradztwa Rolniczego z siedzibą w Kalsku prowadzi doradztwo obejmujące działania w zakresie rolnictwa, rozwoju wsi oraz rynków rolnych. Jednocześnie aktywizuje wszystkie organizacje społeczne, w tym Koła Gospodyń Wiejskich, stowarzyszenia, zespoły folklorystyczne oraz fundacje poprzez organizowanie rozmaitych konkursów.
Zachęcamy do udziału w konkursach. Jeden dla nas jest bardzo ważny, ponieważ nabór jeszcze trwa. Jest to konkurs skierowany do kół gospodyń wiejskich i stowarzyszeń, które działają na terenach wiejskich oraz do osób prywatnych, które byłyby zainteresowane taką formą działalności i udziału w konkursie. Ten konkurs nazywa się Folk Fashion. Zapraszamy do stworzenia stroju ludowego, ale stroju współczesnego, współczesnej dziewczyny, która mogłaby zaprezentować, czy chłopaka, który mógłby zaprezentować ten strój. Oczywiście chcielibyśmy, żeby osoby, które mają pomysł na stworzenie takiego stroju, wzorowały się na tradycyjnym stroju lubuskim, który zamieszczamy na swoim Facebooku i na stronie internetowej. Oczywiście można znaleźć również w muzeum w Ochli taki strój, czyli kolorystyka, haft, koronka byłyby bardzo mile widziane. Rozstrzygnięcie tego konkursu odbędzie się 15 października podczas konferencji dla kół gospodyń wiejskich, ponieważ 15 października jest Światowy Dzień Kobiety Wiejskiej i tam będzie rozstrzygnięcie tego konkursu. Zachęcamy do zgłaszania się do 30 sierpnia. Następny konkurs, który organizujemy, to konkurs dla gospodarstw agroturystycznych. Nabór już się zakończył i jesteśmy na etapie oceny, wizytacji. To wspaniała inicjatywa Gospodarstwa Agroturystyczne. Oceniamy zarówno miejsce, w którym to gospodarstwo zostało stworzone, jak i ofertę turystyczną dla klientów, jak gospodarz, jakie potrawy serwuje swoim gościom. Myślę, że wybór takiego super gospodarstwa na terenie województwa lubuskiego będzie bardzo trudny, ponieważ wszystkie zgłoszone gospodarstwa są bardzo piękne. Kolejny konkurs, który jest już w trakcie rozstrzygnięć i oceny, to na najlepsze gospodarstwo ekologiczne oraz konkurs AgroLiga, gdzie pokazujemy i oceniamy gospodarstwa, które W sposób najbardziej nowoczesny i najbardziej ekologiczny prowadzą swoje uprawy czy hodowle. Zwycięzca wojewódzki tego konkursu będzie zgłoszony do etapu krajowego i tam są wysokie nagrody i oczywiście ten prestiż. W tym roku mieliśmy drugie miejsce w konkursie krajowym, także liczymy na to, że jeden z tych gospodarzy czy przedsiębiorców rolnych będzie również w tym finale krajowym tegorocznego konkursu. Nasi doradcy przez cały czas szkolą rolników. Dzisiaj również odbywało się szkolenie. Zachęcamy do udziału w tych szkoleniach. Zaglądajcie Państwo na stronę, jak i na Facebooka. Dzisiaj również odbyliśmy spotkanie z Wojewódzkim Związkiem Pszczelarskim i jesteśmy na etapie formowania konkursu wojewódzkiego o pszczołach. Myślę, że to będzie ciekawa inicjatywa, która trafi w pierwszej kolejności do szkół podstawowych. Konkursy, które organizujemy, mają na celu promowanie rolników, producentów, którzy działają na terenie województwa lubuskiego, działają w sposób określony, czyli są producentami nowoczesnymi, ekologicznymi, a ten konkurs dotyczący stroju lubuskiego również ma promować zarówno tradycję, jak i pomysłowość, połączenie z nowoczesnością. Także zachęcamy do udziału.